Witam serdecznie. Za kilka godzin tuż za mną oczywiście ważenie gali Garcia kontra Davis, na które czeka cały sportowy świat, nie tylko cała Ameryka, na pewno cały pięściarski świat. No może niektórzy boksem się nie interesują, natomiast dzisiaj nie o tym, co będzie się działo za parę godzin polskiego czasu o 12 w nocy rozpoczyna się ważenie, tutaj trzecia po południu, tylko parę moich takich spostrzeżeń i typów po dzisiejszym ważeniu. No i typy oczywiście dotyczące Rzeszowa. Zacznę od dzisiejszego ważenia. Czy jest niespodzianką, że 5 kg lżejszy jest Alen Babic, człowiek, który ma posturę większą niż Łukasz Różański, jest większy, jest potężniejszy? Chyba tak. 5 kg to dla mnie jest dużo. To nawiasem mówiąc pokazuje jedną rzecz, o której mówił Alen Babic, no bo Alen Babic od początku mówił, że jeśli trzeba będzie, to on się będzie bił, jeśli nie, to ja będę chciał boksować, bo ja chcę pokazać wszystkim, że ja potrafię boksować. W porządku, to dobrze brzmi. Ja cały czas uważam, że ta walka rozstrzygnie się w półdystansie, ta walka rozstrzygnie się jednym czy drugim mocnym ciosem, który wstrząśnie rywalem, który już się nie podniesie. Natomiast to, że ma te 5 kg mniej, no pokazuje, że przygotowywał się bardzo dobrze. Zresztą mówił, że w Dubaju przygotował się dobrze, w Chorwacji obóz kondycyjny został zrobiony perfekcyjnie i powiem tak, no nie kłamał, bo rzeczywiście wygląda bardzo dobrze. Część z Was pisała mi od razu takie krótkie SMS-y, czy nie uważam, że Łukasz Różański wygląda na troszeczkę przestraszonego. Nie, ja nie myślę, po prostu no, Łukasz Różański jest takim człowiekiem, który chowa raczej emocje w sobie, dopóki nie wyjdzie na ring. Nie wiem, czy był przestraszony, raczej nie sądzę. Natomiast nie wnioskowałbym zbyt wiele z ceremonii ważenia, no bo znacie moją opinię na ten temat, no to możemy sobie wymyślać tutaj w nieskończoność, natomiast jak będzie, to panowie wyjdą na ring i sobie udowodnią. Rozluźniony Alen Babic, mówiący, że jak przegra z Łukaszem Różańskim, to musi chyba skończyć karierę, czyli stawia wszystko na jedną kartę, ale ten Savage, Dzikus Babic zawsze to robi. To nie jest nic tutaj nowego. Czy boi się ciosów Łukasza Różańskiego? No nie boję się, bo na sparingach przyjmowałem ciosy od znacznie lepszych i znacznie mocniej bijących od Łukasza Różańskiego. Tego nie wie, bo Różański go nigdy go nie trafił, natomiast rzeczywiście lista sparring partnerów Alena Babica jest dosyć poważna. Jest na niej między innymi Tyson Fury, no, który raczej nie głaszcze. Natomiast przejdę teraz do tej części Las Vegas, nie Las Vegas Garcia Davis, tylko typów Las Vegas. 50 na 50. Dawno nie widziałem takiej walki, w której jest idealnie równo. Idealnie równo jest, każdy ma takie same szanse wygranej. Jak wrzucam w tej chwili to, co widzicie, to jest rundy, kto kogo może znokautować, są prawie identyczne, 50 na 50.
Natomiast wszyscy zgadzają się co do jednej rzeczy i tutaj można bardzo dobrze zarobić. I się zastanawiam, czy postawię na boku, nie postawię czegoś na boku, a mianowicie ten typ, że ta walka na 100% skończy się przed czasem. No bo jeśli można wygrać 5 do 1, ponad 5 do 1, zostawianie, że ta walka pójdzie na punkty, wszystko jedno kto wygra. Widzicie w tej chwili wrzutkę $1000, 5,5 wyjmujesz. A to jest warte uwagi. Ja przypomnę, że bardzo podobne notowania były, kiedy Balski walczył z Babicem. Też miało być na 100% przed czasem. Nie było. Walka poszła na punkty. Także słuchajcie, to jest takie, no, jest nad czym pomyśleć, zwłaszcza że te 5 kg Alena Babicza wskazuje na to, że on może walczyć pełen dystans 12-rundowy i jeśli będzie chciał, jeśli będzie widział, że będzie prowadził, zakładam taką wersję, że możliwą, że będzie powiedzmy po 8 czy 9 rundach bezpiecznie prowadził na punkty, no to po co ma się wysilać? Oczywiście, że to jest savage, to jest dzikus i tak dalej, on to podkreśla, natomiast no, trochę w głowie miał, po co miałby się bić z Różańskim, gdyby wygrywał łatwo na punkty. Zobaczymy, przekonamy się po 50% walki, bardzo lubię. Dwie polskie walki, które również wytypuje Michał Cieślak z Breżonem o tytuł mistrza świata w Cruiserweight, przepraszam, mistrza świata to by było fajnie dla Michała Cieślaka, mistrza Europy w wadze junior ciężkiej. Zdziwiłbym się, jakby Francuz nieaktywny, o, w jego przypadku on wyglądał przestraszony na tej ceremonii ważenia, jakby się bał Michała Cieślaka. No ja się bym bał Michała Cieślaka, ja go lubię i chyba sympatia jest wzajemna, więc Breżan wyglądał rzeczywiście na lekko przytłoczonego tym, co zobaczył. Jak będzie trwało więcej niż 6 rund, to się zdziwię. Mówię zupełnie szczerze. Natomiast druga walka również o Mistrzostwo Europy to jest Włoszka Cecchi i oczywiście Laura Grzyb. Cecchi wyglądała, wyskoczyła w stroju takim, że tu parę jest takich nocnych klubów, w których idealnie by pasowała na jakąś rurę albo taniec. Idealnie. Nie mówię, że nie potrafi walczyć, oceniam tylko to, w czym sama zdecydowała się wyjść. Także ci, którzy w tej chwili skoczą na mnie, jak możesz tak mówić o kobietach, to była jej decyzja, żeby wyskoczyć w tym stroju, nie moja. Ja jej nie kazałem tego robić. Laura, polska dziewczyna, proste włosy, spokojne spojrzenie. Myślę, że wygra tą walkę na punkty i jak zostanie mistrzynią Europy, te oferty będą płynęły w jej kierunku. Słuchajcie, oczywiście wiem, że tam walczą również inni pięściarze, natomiast powiem wam szczerze, że Martin Bakole kontra ukraiński Hulk to dla mnie jest taka ciekawostkowa rzecz. Fajnie, że Martin Bakole walczy top 15 wagi ciężkiej, ale nie lepiej niż top 15. Ktoś mi napisał, że pierwsza dziesiątka świata walczy w Rzeszowie wagi ciężkiej. Czyli zakładacie, że Big Baby Anderson by z nim przegrał, tak? No bo ja nie mam Big Baby Andersona w pierwszej dziesiątce, tylko mam gdzieś koło 15 miejsca jego i moim zdaniem nie miałby większego problemu z Bakole. Bakole gdzieś tak koło czwartej, piątej rundy by był tak mocno poobijany i biłby tyle razy w powietrze, żeby się zmęczył. To jest oczywiście moja opinia, natomiast myślę, że wygra bardzo limitowany ten ukraiński Hulk, więc nie widzę tu jakiegoś większego problemu dla Martina Bakole, fajny gościu. To tyle moich zapowiedzi, jeśli chodzi o to, co zapowiedzi, typów. Zapowiadać nie trzeba, zapowiedzi macie w Polsce co 30 sekund na wszystkich kanałach. Co się będzie działo w Rzeszowie, takie są moje typy. A nie, nie dałem typu. Nie dałem typu na główną walkę wieczoru, która jest po 50%. Postawię na zwycięstwo Alena Babica po twardej, mocnej walce z Łukaszem Różańskim, który człowiekiem z charakterem na pewno jest gdzieś koło 8-9 rundy Alen Babic tą walkę skończy. Ale tak jak mówiłem, na boczku będzie postawiony ten możliwy, absolutnie możliwy. To nie jest zupełnie niemożliwe. 5,5 do 1 za walkę, która będzie rozstrzygnięta nie przez panów w ringu, tylko panów poza ringów, czyli ekipę sędziowską. Pozdrawiam Was serdecznie, wspominałem o tych 9 godzinach, także następnego coś się wrzucę, to podejrzewam będą już godziny nocne. Spotkam kogoś, spróbuję nagrać. Nie spróbuję, tylko powiem Wam szczerze, że ja cały czas spotykam tutaj ludzi związanych z boksem, mniej lub bardziej ważnych, czy nawet bardzo ważnych, ale ja mam ten taki stare przyzwyczajenie, że jeśli kogoś znam, to ja nie wyciągam telefonu, żeby to nagrywać. Ja wiem, że to jest nieco sprzeczne z moim zawodem, no, ale tak jakoś mam, jak z kimś gadam. Wczoraj chyba z 25 minut gadałem między innymi z Ronnie Shieldsem. No i nie nagrałem ani minuty z tej rozmowy. Gadałem z promotorami. Rozmawiałem również z Bernardem Hopkinsem, wyobraźcie sobie. Parę minut, ale rozmawialiśmy na temat tej walki i właściwie Ryana Garcia. No i nic nie nagrałem. No bo jak rozmawiam, to tak wolę porozmawiać z nimi i ewentualnie o czym mówią wspomnieć wam. Także oczywiście będzie więcej na temat Garcia kontra Davis. Na razie to była część rzeszowska nagrywana tuż przed T-Mobile Arena w Las Vegas. Siemaneczko i na razie.